Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Rafs SpEed.
I MakMan 321.
Jowe 124.
Dobrze. Dobra, witam was w update'cie, czyli u mnie co będzie się działo na kanale i oczywiście zapowiedź kanału MakMana. No i co, Juve, coś o tobie czy nie?
Tak.
Nie, nic.
No dobra, no to dobra. Wiecie to, czy nie, to jest gierka Slender, jak kojarzycie. Najwyżej jebniemy wszyscy na zawał. No dobra, hardkorowo. Dobra, dobra, ja się boję. <laughs> Nie znalazłem jeszcze ani jednej kartki, ale się boję. Ja się trochę ściszę gierkę. Dobra, ten update króciutki będzie do zapoznania się, co będzie u nas na kanale. U mnie już może wiecie, ale wam przypomnę, będzie tak. Premiera za 12 dni, czy za 13 jest premiera Assassin's Creed 3, a MakMan, ja niech wam on sam powie, co będzie.
U mnie będzie na kanale Delta Force Extreme, Painkiller Hell Dimension i oczywiście powróci Postal.
O, powiedziałem. Dobra, nie wiem.
Ale za to nas nie widzi, nie?
Tak. O kurwa. Jakiś kut. <laughs>
Tutaj o ile dobrze pamiętam, tutaj kartka powinna być.
A ja dobrze pamiętam, to już chuj na kutasa. Gdzie ta kartka jest?
Ja miałem zawsze, kurwa. O, jest.
No dobra, o jest.
Ono to przyjdzie.
O kurwa, zacząłem. Oh my god, oh my god. Dobra, nie, sorry. Dobra, tam jest płot.
Postaraj.
Grzybiarz idzie.
<laughs> Dobra. Co by to mam coś jeszcze powiedzieć?
Ma.
Tak, i polecam wam oglądanie kanału Minecraft.pl39, dobrze wymawiam?
No.
Głośniej, bo nie słyszałem.
Tak.
Fajne filmiki, tylko że Juve ma trochę taką przerwę se zrobił, ale Gang CKM i oni, no, zajebiste, polecam wam do obejrzenia. I mówię, oglądajcie może serię z MakMana, jak coś wrzuci. Ale ma co wrzucać. I Jowe też, tak. Właśnie tu już napierdzielał ducha. Czekaj, ja nie wiem, gdzie on jest. Slender!
Na razie go nie ma. O tam, co kurwa stał tam?
Gdzie?
Tutaj myślałem, że kurwa stoi. Szukaj szybko tych kartek.
No tak mnie chuj złapie.
Grajmy, dopóki nas nie zajebie.
Co? Dobra, idziemy drążką.
Jak mnie to walenie kurwia.
No dobra, co tu jeszcze?
Zgaś latarkę.
Dobra, ja wam powiem, co u mnie na kanale po najbliższych premierach będzie. Tak. Jak mówiłem już, Assassin's Creed to będzie moja główna i najlepsza premiera. Tam może być. Chyba ja się boję. To będzie główna i najbardziej...
Gówna.
Juwenie! <laughs> Będzie to jedna z moich serii głównych. A potem myślałem nad Znaczy wiem. Aha, na powrót Skyrima. Tak jest, powrót Skyrima będzie, tylko że z dodatkiem Downward. Akurat spotykałem. Wiecie co? O, fuck.
O, przejebane.
Dobra, MakMan, przejmuj stery, przejmuj stery.
No ja!
Czekaj!
Szukaj dwóch kartek.
Spokojnie! Jest wszystko w porządku, nic się nie dzieje.
Uważaj, Slender!
No niech tylko wyskoczy, kurwa. O kurwa, już gdzieś. Spierdal. Jak się tu biega? Spierdalamy stąd.
Brawo! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Odwróć się.
Kurwa, nie ma go. O kurwa! O tu będzie, kurwa, może kartka.
I Slender.
Ja mam się tu bać czy śmiać?
No i to.
Dlaczego ja muszę, kurwa, mieć przejebane na i... O kurwa, na bok.
Dobra, ja idę po herbatę.
Nie ma go. O, spierdolił mi się. Spokojnie, nie ma.
MakMan, nagrywaj to o północy.
Da, kurwa, żebym na zawał je... O kurwa! Stój! Kurwa, jak spierdalać?
Dawać się, i jaki fart!
Prawie by mnie kurwa miał. Kurwa, kartki!
No idź tam, wróć do niego.
Spierdalaj!
Odwróć się.
Pocałuj go.
No nie chcę... O, tu pewnie wyskoczy. Jak się od... O, będzie tu stał kampił. Kurwa! Kartka tu musi jakaś być! Szybko, kurwa! Spierdalajmy stąd.
Od tyłu cię tylko
Idź dalej.
Kurwa!
bierze. Patrz, patrz, patrz.
Ja pierdolę.
Nie, ja jebię, tutaj nie szukam kartki, uciekam stąd.
Biegnij sprintem, może wpadniesz w niego.
Spierdalam do lasu! Chuj mnie nie znajdzie.
Dobra, szukanie kartki w lesie. Może być.
Kurwa. Ja się O, nie ma go już. Chuj spierdoli.
Daję przed tobą.
Kurwa, a jak mi jebnie tak ekran, to się...
Ciekawe, czy jest to modyfikacja z tym, z Chuckiem Norrisem.
<laughs> Ja z tego nie wiem, kurwa, dobra. Czekaj.
Pierwszy raz widziałem Slendera spieprzającego przed Chuckiem.
Czekaj, szukam tych kurwa kartek pierdolonych. O, kurwa, gdzieś tu skurwysyn chodzi.
Idź w jego stronę.
No chciałbyś!
No to nie idź w tą w lewo.
Daj się złapać.
<laughs> Byłem tu, Tam pójdziemy.
Dobra, to nie ma być ten, tylko zapowiedzi. Zapowiadaj, co teraz ty będziesz miał na kartę.
No. No, więc po postalu będzie ten painkiller.
Chyba najpierw to wcześniej powinno być tak.
A dobra, co tam?
Nie, bo najpierw mówiłeś mi, że Delta Force będzie.
No właśnie.
A później będzie Painkiller, no co ty pierdolisz?
O, kartka. Czekaj, kartka tam chyba jest. Nie, zdawało mi. Co tam kurwa jest?
Slender.
To jest kurwa piksel, ja myślałem, że to kartka. Kurwa, wróciłem się.
O. O fuck. No to masz przesrane, musisz się odwrócić. Dobra, biegnij tam stronę.
Nie ma, chyba go zgubiłem na dobre.
Dobra.
O, i pójdę ze ścieżką.
To nie zapierdalać.
A w dupie to mam. Nie widzi mnie.
Ja, może to ma być straszne, nie takie przejście Homo Slendera. Dobra. Juve. Ty mówiłeś, że będziesz wrzucał jak Saints Row the Third, jak będziesz miał 60 minut.
Dobra, zajeb mnie.
Nie idź w tą stronę!
To jest.
Nie idź w prawo.
Nie ma go.
Podnieś się w prawo.
Brawo, MakMan! Idź do jego paszczy.
W lewo nie idź, idioto, bo tu tam jest.
Gdzie tam? Nie widzę go.
Widziałem, widziałem go, widziałem. I see.
Ja pierdolę! Kurwa! Ale mnie kurwa szedł! Widziałeś, jak się odwróciłem?
Mówiłem, że od nas.
Nie, bo ja szłem tamtą drogą, odwróciłem się, kurwa, on mi wyskoczył na mnie.
Dobra, to by było na tyle z Slenderowego update'a. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach moich MakMana. No to gdzie będzie?
No, będzie u mnie Delta Force.
No, a o Juve oni. Dobra, więc bye bye.
Właśnie.
Na razie.